Cześć, witajcie. Ja jestem Siejson, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i słuchajcie, dzisiaj poruszymy sobie troszeczkę dokładniej temat z poprzedniego odcinka. Mowa tu o środowym odcinku, gdzie rozmawialiśmy sobie o tym, że Rockstar na serwerach dwudziestego siódmego maja zarejestrował e, domeny stron, które no, prawdopodobnie pojawią się w samej grze. E, nie jest tajemnicą to, że Rockstar troszeczkę stawia takie najnowsze technologie. Symulacja Instagrama, TikToka czy innych social mediów ma się pojawić w samej grze. Prawdopodobnie bliżej premiery zostaną ukazane nam te strony internetowe, zostaną może uruchomione, bo na chwilę obecną jakby jest niedostępny ten serwer D N S, jak wpisujemy i pokazuje nam, że jeszcze nie teraz, <laughs> znaczy pokazuje po prostu błąd, tak. Podobną sytuację mieliśmy już na przykład przy G T A trzy, mowa tu głównie o artykułach z fikcyjnej gazety Liberty Tree, które obecnie są już niedostępne i można było je tam w tych czasach znaleźć. Nie jest wykluczone, że twórcy teraz pracują nad tymi stronami internetowymi, aby nam później udostępnić bliżej premiery. No zobaczymy, jak to będzie miało miejsce w przypadku właśnie tutaj <laughs> bliższego czasu, jeżeli chodzi o samą premierę. Jakie to strony są? No jest ich kilka, ja je to wymówiłem tak po części w poprzednim odcinku. Teraz sobie po kolei przejdziemy do każdej z nich. Pierwszą stroną tutaj, która pojawiła się w G T A sześć, jest to oczywiście parodia WhatsAppa, WhatsApp App, aplikacja, czyli odpowiednik WhatsAppa to w świecie gry oczywiście. I teraz jakie może być zastosowanie? No w trybie fabularnym prawdopodobnie posłuży nam do otrzymywania informacji o losowych wydarzeniach, takich od kontaktów protagonistów, przyjaciół, ogólnie kontakt w grze, na przykład celu spotkania się albo mm, tutaj rozpoczęcia misji pobocznej. Można też pewnie jakieś grupowe czaty tworzyć, no to samo co WhatsApp gdzieś tam oferuje. Spokojnie, ja też sam WhatsAppa na co dzień za bardzo nie używam, <laughs> mam, ale gdzieś tam nie jest to mi aplikacja taka, która jest niezbędna do mojego życia, korzystam z tych komunikatorów, ale to nie wszystko, ponieważ G T A Online ta aplikacja może zastąpić dotychczasowe czaty w grze czy Social Cluba. Być może właśnie przez WhatsAppa będziemy, WhatsAppa oczywiście, żeby nie było, będziemy się komunikować z innymi graczami, a nawet uruchomić konkretne misje, co idealnie wpisuje się w klimat współczesności, gdzie komunikatory jak WhatsApp, Messenger są kluczowymi narzędziami kontaktu. No bo w sumie takie pytanie do Was. Używacie do kontaktu ze znajomymi, do których macie już numer telefonu, S M S-a, czy jakby tutaj odpowiednik Google oraz Apple'a, czy na przykład Messengera, WhatsAppa, Discorda, no zdecydowanie gdzieś tej drugiej grupy należy, tym bardziej, że no jakoś jest to po prostu wygodniejsze, nawet mając numer do znajomego. Co ciekawe, to też nawiązanie do przeszłości serii. W Vice City Stories, G T A trzy czy Liberty City Stories mieliśmy pager, który informował nas o nowych aktywnościach. Prośba tej związana z misjami fabularnymi, czy choć inaczej tutaj takich jakby prośbach, no, ogólnie misje fabularne, czy ogólnie nowy asortyment w Ammu-Nation. Teraz ten system wraca w troszeczkę bardziej nowoczesnej formie, o tak można powiedzieć. Więc w skrócie WhatsApp to kolejna rewolucja w aplikacjach, jeżeli chodzi o uniwersum G T A. Obok takich projektów jak Builder, czy fikcyjny Twitter z dodatku The Ballad of Gay Tony, czy Life Invader, czyli parodia Facebooka z G T A pięć. Z tych, no, różnił się troszeczkę tym, że te aplikacje były akurat, były akurat tłem, jakby elementem fabuły, a tutaj wygląda na to, że wreszcie będziemy mogli faktycznie z nich korzystać. Life Invader, jak pamiętacie, mieliśmy misję, żeby właśnie... On troszeczkę to było takie nawiązanie do Facebooka chyba w tamtych czasach, czy bardziej do Google'a. No Facebook nie pokazał jako tako swojego telefonu nigdy, a Life Invader bardziej tak, tak jak miało to miejsce w przypadku Google'a, pokazał to system pracy bardzo podobny właśnie jak do tych korporacji wielkich, więc tutaj bardziej bym celował w Google'a, no ale jako całokształt chyba bardziej pod Facebooka, jako Zuckerberg, który pokazuje innowacje w świecie technologicznym, ale pewnie wiecie, o co mi chodzi, jak graliście w choćby piątkę. Dobrze, także idziemy do kolejnego komunikatora, kolejnej strony. Idąc sobie z drugą aplikacją, czy nawet i witryną stroną Back Me Up, no to gdzieś tam ewidentnie parodia platformy OnlyFans, znana też jako niebieska <laughs> platforma w świecie influencerów. No i chyba każdemu nie muszę mówić, o co chodzi na tej platformie. Nawet w G T A sześć znajdą się platformy dla, platformy dla dorosłych. Jak już mówiłem wcześniej w odcinku, może nie będziemy już musieli chodzić do sklepu z butami, aby sobie tutaj gdzieś urozmaicić rozgrywkę. E, ogólnie OnlyFans nie służy do promowania gdzieś tam treści dla dorosłych. E, może pornografia to złe określenie. Bardziej bym tu celował w określenie treści <laughs> no, rozbieranych, bo nie, nie każdy to samo gdzieś tam nie korzystam, żeby nie było, oczywiście teraz tak się to zamotałem, sorry widzowie. Chodzi o to oczywiście, że ta platforma umożliwia oferowanie zdjęcia fanom, którzy za dostęp mogą dopłacić i z tego co wiem, to pojawiają się tam różne treści. Oczywiście nie ma się co dziwić, że to jedna z najbardziej rozpoznawalnych aplikacji na całym świecie, więc Rockstar no aż chciał zrobić swoją wersję parodii w klimacie G T A. Pytanie tylko, co będziemy mogli faktycznie w niej zamieszczać, jak z niej korzystać jako gracze, czy raczej posłuży nam to jako element fabuły, czy taka ciekawostka w tle. Tak czy inaczej to kolejny smaczek, który sprawia, że świat G T A sześć będzie jeszcze bardziej podobny do rzeczywistości. A jak wiemy, Rockstar lubi sobie tak tutaj po... zrobić taką parodię swoich wersji w swoim uniwersum. Jak dla mnie spoko motyw, tak? Kolejną stroną, na jaką natrafimy w G T A sześć, jest to wipe thumb skin, dobrze to wymawiam, com. I tu pojawiają się dwie teorie. Pierwsza mówi o tym, że jest to prawdopodobnie odpowiednik honkers glory kropka com, tylko że zamiast kobiet do oglądania w, czy wynajęcia, tym razem zobaczymy tam panów. A jest też taka druga teoria, że tutaj bardziej prawdopodobną opcją to witryna może być poświęcona fikcy-, fikcyjnej grze Wipeout Conkins, e, inspirowanej realnym tytułem Wipeout Omega Collection z dwa tysiące siedemnastego roku, czyli futurystyczną tej kompilacją wyścigów. A tak czy inaczej, niezależnie od tego, która teoria okaże się prawdziwa, Rockstar po raz kolejny dorzuca element, który albo tutaj w zabawny sposób uderza w tematykę dorosłą, albo puszcza oczko dla fanów klasycznej gry gier. Pytanie, która wersja będzie tą, którą Rockstar nam zaprezentuje. No jak wiadomo, więcej informacji pewnie dowiemy się bliżej premiery niestety. Ale wyobraźnia może działać, także słuchajcie widzowie, sekcja komentarzy jest wasza. Kolejną tej ciekawą aplikacją, no to aplikacja w tym przypadku Reden App, czyli parodia prawdopodobnie Ubera, bo w sumie nie wiem, czy jeszcze są jakieś inne aplikacje takie podobne tego typu do Ubera, no ale tutaj w świecie gry ma ona oczywiście służyć do zamawiania pojazdów, ale znając Rockstara nie skończy się tylko i wyłącznie na wygodnym transporcie po stanie Leonida. Być może to narzędzie fabularne, na przykład zamawianie kierowcy tylko po to, żeby wysłać go na wieczny odpoczynek, okraść albo wymusić na nim coś innego oczywiście. <laughs> Zresztą kto się nie bawił taksówkarzami w G T A pięć, którzy nie umieli sobie poradzić z górą Chiliad, e, sorry, z tą górą obok Chiliad, tam przy tym wjeździe, gdzie były te strome zakręty. No więc e, kto się tak nie bawił, ten niech pierwszy napisze w komentarzu. Nie jest też wykluczone oczywiście, że jako sami gracze będziemy mogli oczywiście wcielić się w tego kierowcę, co byłoby świetnym nawiązaniem do taksówek Romana Bellica z G T A cztery oczywiście. E, tam niby jeździliśmy jako taxi driver, a w praktyce to była taki, taki przedsmak troszeczkę Ubera, tak? Co mam powiedzieć? No pewnie będzie druga zakładka, abyśmy właśnie byli takim pracownikiem tej taksówki. No też ciekawy smaczek, aby sobie w samej grze jakoś dorobić na samym początku. Pytanie, jaki majątek na początku będziemy mieli też, tak? Bo to też będzie miało wielki wpływ na to wszystko. Także Redene to naprawdę mocny komentarz do współczesności. W końcu Uber to dziś jedna z najpopularniejszych form transportu tak naprawdę. Rockstar, Rockstar znowu bierze coś, co każdy z nas zna i porzuca nam to, dodaje do świata Grand Theft Auto, co daje taki troszeczkę fajny smaczek. Jak ktoś korzysta sobie z Ubera na co dzień, to skorzysta też i w G T A sześć.
No nie wiem, no mi się to bardzo podoba. Dajcie znać, czy waszym zdaniem też to jest fajny taki krok w stronę współczesności. Mi się to bardzo podoba, jak mówiłem wcześniej już. <laughs> Chyba najciekawszą ze wszystkich stron z całej tej listy jest strona My. Wybaczcie widzowie, ale <laughs> nawet nie umiem przeczytać, żeby się nie roześmiać. Jeszcze raz spróbujemy, słuchajcie. My boy has a creepy corn dog. Tak tłumacząc na <laughs> polski, to mój chłopak ma przerażającego corn doga, corn psa. <laughs> Brzmi dziwnie oczywiście, no właśnie, no i o co tu chodzi. No trudno powiedzieć, o co dokładnie Rockstarowi chodziło, o czym dokładnie ta strona będzie, ale mocne, ale mocne podejrzenia są, że to będzie nawiązanie do has smashes kropka com z G T A pięć. Tam była to witryna randkowa, ale pod nickiem Fox Mama dwadzieścia jeden kryła się sama Amanda DeSanta, czyli żona Michaela. Cała sytuacja była świetną parodią serwer, serwerów serwisów randkowych. Coś tu oczywiście w stylu Ashley Madison. Strona miała swoje smaczki, dostęp kosztował do nich pięćset G T A dolarsów, ale poza tym nie oferowała nic więcej. Możliwe, że My Boy has Creepy Corn Dog kropka com będzie bliżej, bliżej gdzieś klik symulacją, tak to mogę nazwać, do love meat kropka net z G T A cztery, czyli w pełni funkcjonalnej strony, która była potrzebna nawet do przejścia jednej z misji fabularnych. Ale kto wie, oczywiście Rockstar może pójdzie jeszcze dalej i dostaniemy serwis bardziej w klimacie słynnej pomarańczowej platformy. Jak to tak naprawdę może mieć miejsce, zobaczymy. No, ale tej sama nazwa sprawia, że gracze nie mogą się doczekać, co kryje się pod tą stroną i to chyba właśnie ta domena, ta strona wywołała najwięcej zainteresowania w całym internecie, całym tym newsie, przecieku tak naprawdę też można tak to ująć. <laughs> Nie wiem, no co wasze zdania może się kryć pod tą, pod tą stroną <laughs> w G T A sześć? Też mnie to mocno interesuje, czy to będzie parodia jakiegoś Tindera, Pornhuba, czy jeszcze jakichś innych tutaj e, miłosnych stron, a może to będzie po prostu jakaś stronka z chłopcami, z pieskami, no kto wie, <laughs> czy zabrzmiało to strasznie. Nie zabrakło też w całych domenach stron rządowych, ponieważ leonida gov kropka org to oficjalna witryna rządowego stanu Leonida. Znajdują się tam typowo polityczne informacje, dokumenty urzędowe, oferty pracy oraz dane finansowe, ale w G T A sześć ta strona może mieć dużo większe znaczenie. Na podstawie screenów wiemy, że w grze pojawi się także kampania wyborcza, a jeden z kandydatów to będzie Annie Henshaw, odpowiedniczka współczesnych polityków takich jak Kamala Harris. To nie byłby pierwszy raz w historii Rockstara, kiedy wrzuca się wybory do fabuły. W G T A trzy pograliśmy Pomagaliśmy oczywiście tutaj Donaldowi Love w G T A cztery, chroniliśmy polityków, a w Liberty City Stories nawet sabotowaliśmy, sabotażowaliśmy kampanię oczywiście. Tutaj może być podobnie. Strona rządowa może posłużyć nam do sabotażu, ochrony kandydatki, albo wręcz do, do, do prowadzenia brudnej kampanii, oczywiście marketingowej, kampanii wyborczej, nie marketingowej, Siejson, kurczę. Jeżeli to tak będzie, to Leonida Gov stanie się pierwszą w historii G T A stroną poświęconą władzom stanu i polityce z prawdziwym ciężarem fabularnym. <laughs> Jadąc sobie oczywiście dalej ze stronami, witrynami, to mamy Hookers Galore. Jest to, jak sama nazwa mówi, wszystko to strona przeznaczona dla dorosłych. Najpewniej znajdziemy tam możliwość wynajęcia seks workerki albo zamówienia wizyty do naszego bohatera. Ciekawe to będzie jakie nawiązanie, jak mieliśmy w przypadku klubów nocnych, gdzie mogliśmy z taką tancerką troszeczkę dłużej poflirtować i potem ona była w naszych kontaktach i przyjeżdżała do naszego domu. Możliwe, że strona będzie powiązana z klubem Jack of the Hearts prowadzonym przez Bobiego Lika, tak się nazywa, Lajka, Lajka, tak się wymawia, albo z klubem, do którego na jednym ze screenów zmierza Raul Bautista. To klasyczny przykład tego, jak Rockstar gdzieś tam wpływa wirtualnie wersję tematów, w którym w realnym świecie wywołują kontrowersje oczywiście. No ale to dla Rockstara nie jest nic dziwnego, mi się wydaje. No i ostatnią stroną na w dzisiejszym odcinek to strona o nazwie brian and bradley kropka com. Co to samo wskazuje, może należeć do Briana Headera, jego pilota, który prawdopodobnie nazywa się Bradley. Jeśli to prawda, to strona może mieć związek z ich działalnością w grze. Chociaż na razie nie działa i pokazuje tylko komunikaty o błędzie. Druga teoria mówi na to, na, na tym, że może to być blog w stylu tego, co widzieliśmy w dodatku The Ballad Gates of the Tony. Wtedy strona You Ben Celebratory była prowadzona właśnie przez Celebratora, który mieszkał w, w, tam, w życiu Tony'ego i Lucia. A jeśli to samo będzie w G T A sześć, to strona może się stać elementem misji fabularnej, albo chociaż ciekawostką w misji pobocznej, czy ciekawą po prostu misją poboczną, tak to mógł nazwać. Ale na razie tylko i wyłącznie spekulacje, a jak wiemy, Rockstar nie robi takich stron oczywiście bez powodu. No, więc mamy łącznie osiem aplikacji, osiem stron, które Rockstar nam tutaj przypadkiem udostępnił. Oczywiście zdementowali to i ze strony na chwilę obecną no, nie działają poprawnie. No ale chętnie poznam oczywiście wasze zdanie, co wy o tym wszystkim sądzicie, czy która strona was najbardziej zainteresowała, jak to z waszej strony wygląda, jakie macie przemyślenia. E, mimo tego, że mówiłem o tym na poprzednim odcinku, no to chciałbym się troszeczkę szerzej na ten temat skupić, bo jest to, wydaje się, dość ciekawy taki, czy to wyciek, no można powiedzieć, że wyciek informacji, które gdzieś tam na G T A Forum zostały odkryte.
Także sekcja komentarzy jest wasza, chętnie poznam wasze zdanie. A na chwilę obecną się z wami żegnam. Miłego oczywiście reszty dnia, znośnego dnia, całego tygodnia. I widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Także do następnego. Cześć!